Krótko na koniec, panie profesorze, czy pan będzie w niedzielę w Warszawie? Na marszu?
Tak. Wie pani, to jest bardzo, bardzo dla mnie, to wcale nie jest łatwa decyzja. Muszę podkreślić, dlatego że ja uważam, że tam powinien być każdy, ale jak słucham niektórych dziennikarzy i niektórych liderów opinii po stronie opozycji, to myślę, że oni bardzo zniechęcają do tego, żeby tam być. Piszę tekst akurat o tym, który się jeszcze ukaże przed 1 czerwca. Chodzi mi o to, że ja nie chcę tam być pod szantażem. To znaczy ja nie chcę, żeby ktoś mi mówił, jeżeli pana nie będzie, to jest pan za PiS-em. Nie, ja nie jestem za PiS-em. Ale mogę nie być, dlatego że mogę mieć inny pomysł na to, jak ten PiS zwalczać. Mogę być w Warszawie, mogę być w Gdańsku, mogę być w Poznaniu, mogę być też w Lesznie. To jest wolny kraj. Jeżeli ktoś mówi do ludzi opozycji, jeżeli nie jesteście z nami, jeżeli nie jesteście na tym marszu, to jesteście przeciwko nam, to on mówi Kaczyńskim. Tak? Bo dokładnie tak Kaczyński mówi. Kaczyński chce, żeby każdy w Polsce był Kaczyńskim, żeby tak samo się bał obcości, żeby tak samo się bał Niemca, geja, cyklisty, kogokolwiek. Kaczyński chce, żeby wszyscy myśleli dokładnie tak samo. A ja teraz widzę, że są ludzie na opozycji, którzy dokładnie chcą tego samego. Chcą, żeby każdy myślał dokładnie tak jak oni. Nie, ludzie są wolni. Na tym polega demokracja, że 4 czerwca mogą przyjść na marsz. Ja przyjdę i uważam, że wielu ludzi tam będzie i moim zdaniem to powinien być protest przeciwko temu PiSowi, który ja nazywam rakiem polskiej duszy. I dlatego tam będę. Ale jak mówię, kiedy słucham niektórych ludzi, niektórych dziennikarzy, niektórych opiniotwórców, to oni mnie bardzo do tego zniechęcają, bo ja tam chcę pójść, żeby się odróżnić od PiSu, a nie po to, żeby ktoś mi mówił, musisz myśleć dokładnie tak jak my, bo jak nie myślisz tak jak my, to jesteś z PiS-em. Nie, to wy jesteście z PiS-em, jeżeli w taki sposób mówicie. Więc wolałbym, żeby to było bez szantażu, z wolnej woli, bo tak powinien wyglądać wolny kraj. I nie mam zamiaru atakować nikogo, kto nie pójdzie w tym marszu, bo nie pójdą tam ludzie, którzy wycierpieli bardzo dużo od PiSu, którzy zwalczają PiS, a więc zagrożenie dla polskiej demokracji na swój sposób i mają prawo to robić, a jeżeli ktoś im to zabiera, no to jemu jest bliżej do PiSu niż im.